Międzynarodowy Festiwal Teatrów i Kultury Awangardowej Pestka 2019 to jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych w Jeleniej Górze. To już 11. edycja festiwalu, który rozpocznie się już jutro i potrwa do 5 maja.
Pierwsza Pestka była bardzo skromna, budżet tamtej imprezy był wielokrotnie, wielokrotnie mniejszy, ale już wtedy widać było i w osobie Łukasza, i w programie, który skonstruował dla tego festiwalu w całym oprawie graficznej, artystycznej, happeningowej, która towarzyszyła pierwszej Pestce, że będzie to impreza, która na pewno będzie miała duży potencjał i będzie się mogła rozwijać. No i tak się rzeczywiście dzieje.
To jest 11. edycja podczas 12 lat, dlatego że mieliśmy roczną przerwę. Edycja 2016 nie odbyła się. Wtedy właśnie Jeleniogórskie Centrum Kultury podjęło walkę o środki zewnętrzne i 2016 rok był bardzo mocno poświęcony właśnie na to, żeby zbudować kolejny program z naszymi partnerami ze Steinhaus Bautzen, który spowoduje, że będziemy mogli przez kolejne lata realizować działania artystyczne i animacyjne.
Zainteresowanie festiwalem jest ogromne, a wejściówki zostały w całości rozdane.
Dlaczego warto? Bo chociażby z tego względu, że wszystkie wejściówki, które były przygotowane na wejście, do wejścia na wszelkie wydarzenia, na spektakle, zostały już rozdysponowane.
Okazało się, że tak jak w tym roku w ciągu 4 dni wydaliśmy 2200 biletów na wszystkie spektakle, które będą prezentowane w trakcie festiwalu.
Każdy dzień to inna atrakcja, przygotowana przez organizatorów.
Dyrektor artystyczny festiwalu, pan Łukasz Duda, wybiera takie spektakle, które rzeczywiście każdy z nich warto obejrzeć, każdy z nich niesie ze sobą określone przemyślenia, każdy z nich jest odrębnym, bardzo ważnym, ale wpisującym się w konwencję i w idiom całego festiwalu spektaklem, wydarzeniem i ucztą duchową dla tych, którzy w tym będą uczestniczyć.
Codziennie będą prezentowane co najmniej dwa spektakle, co najmniej dlatego, że są dni, kiedy rozbijamy to na trzy sale, wtedy prezentowane są trzy spektakle. Oczywiście jeszcze koncerty, które prezentowane będą w klubie Kwadrat przy ulicy Bankowej w Jeleniogórskim Centrum Kultury. Dwie galerie, bo Galeria Korytarz przy ulicy Bankowej i Galeria pod Brązowym Jeleniem przy ulicy 1 Maja. To są takie docelowe miejsca, w których będziemy się spotykać i myślę dyskutować i uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach artystycznych.
Przez lata Festiwal Pestka wyznaczał trendy artystyczne. Tegoroczna edycja będzie jeszcze lepsza, więc nie można tego przegapić.